A witam serdecznie. E, przybyłem sobie do Poznania i zwiedzimy sobie salon Harley'a Davidsona. Chodźcie. Pojemność dziewięćset, dwieście, dwieście dziesięć kilogramów, sześciobiegowa skrzynia biegów. Wszystko chłodzone cieczą. Taki stosunkowo mały się wydaje. Wersja europejska. A, y, zobaczmy sobie tego elektrycznego.
Poproszę tylko Macieja, żeby wyprowadził motocykl.
Hm. To to musi być dopiero zabawa. Ja ci dziękuję. Ponoć niewiarygodne przyspieszenie ma. Fajny, super, super maszyna. Mhm. Jest kawał maszyny. Jaki on tam wygląda. Napędzany paskiem, to czyli to chyba najprawdopodobniej jest silnik taki ogromny. No. Mhm. Dobra. No i tutaj mamy elektrę, z tym, że już z ekranem ciekłokrystalicznym. No akurat ja za tym nie jestem, wskaźniki zostały klasyczne. Jaka tam cena? trzydzieści dziewięć tysięcy euro, to jest jakieś sto siedemdziesiąt tysięcy złotych. No nie dałbym. To znaczy za żaden motocykl bym tyle nie dał, chyba żebym, nie wiem, dostał ogromny spadek od rodziców i tak dalej. Ale niektórzy dostają spadki i albo sami zarobią może. No tutaj taki bardziej klasyczny, przypomina Sportstera. No ponoć one już nie chodzą tak y, ładnie jak Harley'e lat dziewięćdziesiątych, ale tutaj mamy takiego, spójrzcie. Też no ładny kolor, ładny bak. Malowany na dwa kolory, czarny, niebieski bak. Klasyczny wydech, bardzo gruby. Są to wersje europejskie, wszystko. Tutaj taki klasyczny Harley, znaczy tak wygląda. Koła szprychowane. No ładnie to wygląda. sto czternaście pisze, nie wiem co to oznacza. Tabliczka znamionowa. No powiem wam, fajny, fajny. O, już też nowoczesność trochę. No ładna maszyna. Ten najbardziej przypomina takiego właśnie starego Harley'a. Ten tak samo, ale to są modele nowe.
Zobaczy ten wyświetlacz, że panu pokażę.
Eee, takie jaja. Ładnie wygląda, nie?
To już wizualizacja tego, bo to wszystko, żeby już było takie ten. No i tu już widać taka ogromna maszyna z tym klasycznym silnikiem. Tutaj mamy obrotomierz. No ale to już będzie trochę ważyć. Dobra. I to tyle z salonu Harley'a. Ale to jeszcze nie koniec filmu. Odwiedzimy sobie pewne fajne miejsce jeszcze. Wow. Dla mnie najlepszą atrakcją w Poznaniu jest przejażdżka tramwajami. <laughs> Poznań jest dużym miastem i wszędzie bardzo dużo hulajnóg, dostawców jedzenia na rowerach. Bardzo ładne miasto, dużo zabytków. No, musiałem skorzystać z tramwaju, bo słuchajcie, jedziemy do takiego sklepu z modelami motocykli i samochodów. I pewnie coś kupię. To chyba mój przystanek już będzie. Tutaj sobie wysiądę. Tak. Tutaj sobie na tym przystanku wysiądziemy. Trzeba będzie jeszcze kawałek pójść. Ale mówię, Poznań naprawdę piękne zabytki. Tramwaje, jak widać. Bardzo, bardzo ładne miasto. Hmm, hmm, tak. No i tutaj duży bank Santander. Wszędzie obok kamieniczek restauracje, puby, knajpki różnego rodzaju. Bardzo dużo turystów. I za chwilkę dojdziemy do sklepiku. No i to jest ten sklepik, słuchajcie. I już pierwsze okazy. Moto Guzzi Diego, Benelli Mini Cross. Taka motorynka jak gdyby. Bardzo ładne modele, bardzo ładnie zrobione. No naprawdę. dwadzieścia pięć złotych cena za jeden. I tutaj jeszcze mamy B M W, Harley, drugi Harley, trzeci Harley. Bardzo dużo fajnych modeli. Musiałem przerwać nagrywanie, bo e, telefon e, po prostu no, dał mi powiadomienie, że już zostało tylko dwadzieścia procent baterii, a jak wiadomo, nie wolno rozładowywać baterii litowo-jonowej więcej niż dwadzieścia procent. Tak samo w telefonach i tutaj wiadomo, w hulajnogach i tak dalej. Zrobię taki skrót Wam szybciutko odnośnie salonu Harley'a, potem odnośnie miasta Poznania. Tylko kurczę, muszę sobie to postawić i muszę sobie usiąść. O, może tak będzie się trzymać. Zaraz zobaczymy. O, dobra, trzyma się. Trzyma się. Yy.
Słuchajcie, kolega Dominik, mój kolega z YouTube'a w ogóle, którego poznałem przez YouTube, pozdrawiam Cię Dominik, tak w ogóle, miał okazję przejechać się nowym Harley'em, bo wcześniej umówił się na jazdę próbną. No i słuchajcie, no był szczerze niezadowolony. Wtedy powiedział mi, że myślał, że jego Yamaha, yy, jaki to model, czterysta pojemność, taki stara Yamaha, czterdzieści lat ponad ma, chyba X J czterysta czy jakoś tak, nie pamiętam dokładnie. Chodzi przepięknie w porównaniu z tym Harley'em, którym się przejechał. No ja mogę powiedzieć, że jeśli chodzi o salon, ok, wszystko, bardzo miła obsługa i tak dalej z mojej strony. A jeśli chodzi o same Harley'e, no to ceny tego najdroższego to widzieliście, sto siedemdziesiąt tysięcy złotych, no to ja bym za nic w świecie, nawet za samochód, za nic w świecie bym tyle nie dał, chyba tylko za mieszkanie. Inne były tańsze, ale słuchajcie, no starsze Harley'e miały tą magię, którą kojarzymy właśnie z hollywoodzkich filmów, prawda? Te takie specyficzne, specyficzna praca silnika, którą Harley zawdzięczał przestarzałemu rozrządowi O H V, z, ten, z, no, z popychaczem i przez tą starą konstrukcję silnika one właśnie tak chodziły. Teraz Harley chodzi po prostu jak zwyczajny motocykl. Jakość. Byłem w salonie Benelli, byłem, yy, widziałem, nie byłem, widziałem kilka nowych motocykli Royal Enfield przed salonem. Nie wchodziłem do środka, do salonu. Jakość bardzo dobra. Benelli, jakość bardzo dobra. Teraz będę się wybierał do salonu Kawasaki. Może Wam coś nagram. Spodziewam się, jeśli chodzi o Kawasaki, spodziewam się oczywiście najwyższej jakości. No ale jeśli chodzi o Harley'a, słuchajcie, no to gdybym miał kupić i kosztowałby dokładnie tyle samo Benelli, Harley, Kawasaki, no to miałbym, wiecie, dylemat. Miałbym dylemat. Chyba jednak wybrałbym Kawasaki albo inny motocykl japoński.
Słuchajcie, a co do Poznania, no słuchajcie, no wspaniałe miasto, miasto kulturowe, bardzo dużo obcokrajowców, różnych nacji, z różnych państw. Słuchajcie, jak wiecie, tak zmienię temat szybko, bo nie chcę długo gadać. Nie było żadnej, żadnego filmiku, nawet małego z Karpaczu, dlatego że więcej tam nie pojadę. Po raz kolejny ktoś mi porysował motocykl, po koleżance też tam zniszczyli motocykl. Nie, słuchajcie, ja tam więcej nie jadę. Za to co roku będę na najlepszym zlocie świata w Legnicy, w moim mieście. Organizowany jest przez klub motocyklowy, Legnicki Klub Motocyklowy i tam wiadomo Urząd Miasta, prezydenta miasta i tak dalej. Także słuchajcie, tam Wam pokażę kawałeczek yy, maszyn, które tam, tam były. No i tutaj moje Kawasaki, wiadomo. Drugie Kawasaki, takie przerobione, pięćset, bardzo fajnie zrobiona. Tutaj Yamaha Dragstar sześćset pięćdziesiąt, wspaniała maszyna, też przerobione. Suzuki G N dwieście pięćdziesiąt, bardzo fajna. M Z K Tropic, dawne wspomnienia. Następna Yamaha Dragstar. Oprócz tego różnego rodzaju zabawy, konkursy i tak dalej. Przemówienie prezydenta miasta.
Bawcie się dobrze w Legnicy.
Pojazdy. A on wygląda jak, jak retro, a jest nowy. Tak, dokładnie. Ładne, te Benelli są ładne. A na koniec zabawa taneczna do późnych godzin. Słuchajcie, no tylko kilka nagrań mam z tego, bo byłem na paradzie, pełna kultura, super, naprawdę fajnie. No i co? Już od dłuższego czasu jeżdżę za motocyklami i słuchajcie, same, same szroty. Same szroty, dosłownie rozmawiam z właścicielami, panie, jak to tam, czy nie ma rdzy, czy to, czy tamto. No nie, no to trzeba zrobić, to trzeba zrobić. Jadę, okazuje się, że albo rozrusznik nie tak, coś tam brzęczy, szprychy to już nawet nie są te szprychy, które miałem w Saważu, że one dały się jakoś tam doczyścić, no ale tam szprychy, słuchajcie, to już nie był chrom, to już, to już nie wiadomo co to było, one były wręcz czarne. A w Kawasaki, no u mnie, no wszystko po prostu, może to pierdziawka mała, takie to, bo to tylko dwieście pięćdziesiąt pojemność, to, to na trasy się nie nadaje. I na dłuższe te, po prostu to jest za małe. Ale no jest chociaż w dobrym stanie. A tam no tragedia, motocykl po wypadku, jadący krzywo.
Na niektórych motocyklach to już nie zastanawiałem się, czy kupię, czy nie, bo wiadomo, że nie kupię, tylko zastanawiałem się, co trzeba robić, żeby tak zniszczyć motocykl. A słuchajcie, taka ciekawostka, którą się dowiedziałem od pewnego motocyklisty, który jest również blacharzem, prowadzi swój zakład i pasjonatem motocykli, samochodów, zabytkowych samochodów, bo stara motoryzacja jest najlepsza, nowa jest do dupy. Słuchajcie, byłem w szoku, jak on mi powiedział, jak mega szkodliwa jest jazda motocyklem po deszczu. Jakie się robią te części aluminiowe, że łożyska w motocyklu nie są zabezpieczone tak jak na przykład w samochodzie, prawda, że to wszystko się dostaje, wypłukuje smar, linki, wszystko, jadąc, to ta woda pod ciśnieniem po prostu dostanie się wszędzie, w każdy zakamarek. Widzicie, na przykład u mnie w Kawasaki ten dekiel aluminiowy, to wszystko tak ładnie się jeszcze błyszczy, a w niektórych to po prostu to aluminium to, to wygląda po prostu strasznie, jakby było dosłownie skorodowane, jakby było czymś oblane. No naprawdę strasznie. A teraz się właśnie dowiedziałem, że dużą przyczyną tego właśnie, że te aluminium się takie brzydkie robi, ono po prostu koroduje i po prostu raz wilgoć, no i jazda w deszczu i tak dalej. Słuchajcie, tak jak już mówiłem, to no, będę kupował jednak inny motocykl, poszukiwania dalej będę. Tak najbardziej chciałbym coś o pojemności pięćset Kawasaki, Honda Shadow bardzo bym też chciał, na przykład Yamaha pięć trzy pięć Virago, chociaż te co oglądałem to była po prostu katastrofa. No i szukamy dalej, na pewno będą filmy. Cześć.